Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie na serii Sąsiedzi na Polskiej Wsi, już w czwartym odcinku, bo jak wiecie, odcinkami lecimy po kolei, że ja miałem pierwszy, AgroWariat miał drugi i Kryspinn miał trzeci, więc jest czwarty odcineczek. I co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę. Łapeczka w górę jest bardzo ważna, żeby mnie tutaj motywować oraz chłopaków do nagrywania. U nich też, linki macie w opisie, wpadajcie na te odcinki. Oraz sobie z dzwonem, kto jest nowy, abyście informowani o nowych odcineczkach z tej serii oraz serii od złotówki do gotówki, żeby no nie omijały was, a widzę, że teraz coś się powoli z subskrypcjami ruszyło, także no nie zapeszam, ale cieszę się z tego bardzo. I co, standardowo hashtag, oczywiście standardowy, więc piszcie hashtag koniec, koniec, a ja wam przypnę serduszko. Więc dzisiaj będziemy sobie, jak widzicie, tutaj pole kosić, bo skosiłem już poza nagraniami wcześniej te pola. Oj, poczekajcie, zgasiłem kombaj. Resztę pola jest już skoszona i teraz tylko zostało nam to oto polko, więc sobie dzisiaj będziemy kosić i będziemy sobie jeszcze prasować raczej słomkę, także tak to wygląda. Poczekajcie, sąsiedzi co robią. Więc zwracajcie uwagi, bo nie gadają po prostu sobie ten, ale tutaj coś robią. Coś sobie ogarniają chyba. Z tego co wiem, to chyba sobie prasę tam ogarniają. Wypożyczeniem, bo AgroWariat nie ma prasy niestety. Albo stety i musi sobie pożyczyć, więc oni to tam chyba raczej sobie uzgadniają. I co, dzisiaj sobie to skosimy. Jeszcze sobie prasowanko zrobimy. Tak, żeby tutaj dla zasady było. Tak, żeby wiecie, bo żniwka, żeby za długo nie było, też ostatnio na złotówki, znaczy no ostatnio trochę czasu już temu, ale były żniwa, więc żeby tak nie przynudzać, więc tylko dwa odcinki ze żniw i od razu też plus jedna praca. No zobaczymy. Ogólnie dwa, trzy pola zrobiłem na słomę. Jedno będzie na sprzedaż, w sensie słoma po prostu na sprzedaż, albo wymiana za obornik. Więc w następnym odcinku może już ktoś przyjedzie z obornikiem, także no będzie elegancko. Dla mnie, bo będziemy mogli sobie tutaj nawieźć pola elegancko nawozem naturalnym. Tam ile to on to się jeszcze dogadam. Ale na pewno przyjedzie. I co? Widziałem też, że odbiór się zwiększa, już coraz, powiem wam, większy i bardzo mnie to cieszy. Już coraz więcej, powoli, oj, poczekajcie, powiem zbiornik, aż mi się wpakował w pole. Bardzo już, no, bardzo się cieszę z tego, bo ten odbiór już jest coraz większy i lepszy, więc Bardzo mnie to cieszy. Jest coraz więcej tych wyświetleń, na przykład z y, ostatniego odcinka, znaczy no, bo ja to ogólnie nagrywam trochę na zapas, więc przed tym jeszcze widzicie od złotówki do gotówki, nawet nie wiem, czy z dwa odcinki, nie będziecie ich widzieć, zobaczymy jeszcze. No, zobaczymy z chłopakami, jak to będzie wyglądać, no ale jest i jest coraz lepszy odbiór, subiki też już powoli przyrastają, więc no bardzo mnie to cieszy, że już, no mam nadzieję, że wyszliśmy z tego kryzysu i tak będzie cały czas sobie elegancko to działało. Boże, ile tu zbiornik jest. Ja w ogóle nie wiem, czy mi się tam przyczepę cały zbiornik zmieści. Zmieści mi się, czy się mi nie zmieści. Ta przyczepka to taka mała trochę. Zbiornik duży mamy, no bo jak widzicie, ten kombajn też do najmniejszych nie należy, nie? Tak jak już mówiłem w ostatnim odcineczku. Tak jak widzicie, fajne pole mamy. A i ogólnie, jeżeli by ktoś pytał, to poczekajcie. Weźmiemy sobie pszenicę piętnaście ton, teraz kosimy jęczmień, więc będzie więcej. Tutaj jest jedenaście ton i owsa mamy, os-, owiec mamy wysypany na ś-, y, klepisko po prostu. Tam w stodole. Ogólnie miałem te przegrody w tym spichlerzu, ale jak nagrywaliśmy ten pierwszy odcinek i wysypywałem, to coś się zbugowała seria i po prostu nie mogłem tego wysypać, także jest na razie na... No i ogólnie będzie po prostu na stodole sobie tam na betonu nie leżało. Już nie będę tego tam ładował. Jak widzicie, seryjka też już powoli leci. Oczywiście u sąsiadów też jest elegancko. Tam też odbiory z tego, co słyszałem, bardzo mi się spodobały, więc dziękuję wam wszystkim za to, bo naprawdę no pierwsza taka seryjka z innymi osobami, a jest tutaj zainteresowanie. Zobaczymy też, ile sypnie stąd. Ile w ogóle już mamy? trzydzieści trzy procent, więc już trochę jest. Nie wiem, jaki nawet potencjalny plon jest, nie patrzyłem. Ale będziemy musieli chyba w zbiorniku przywieźć na gospodarstwo.
Ale to tam na spokojnie. Damy radę. Niestety chyba z sąsiadami nie będziemy gadać dzisiaj. Na tym odcineczku akurat, bo nie będzie po prostu okazji. Bo ja tam za bardzo nie będę blisko nich. Ostatnio się na Sibirady połączyliśmy, ale oni już tam kosić nie koszą, będą sobie kosić później, na razie jeszcze nie koszą. A ja tutaj już ostatnie polko, więc sobie kończę. Potem już prasowanko można lecieć. Powiem wam, że fajne pole takie mi się tutaj trafiło. Fajne tutaj takie jezioreczko. Bajoreczko, tylko trochę już wysycha, ale jest. A powiem wam, że kombajn to... Wiedziałem, że dobry zakup, bo to zakup taki dosyć niedawny ten kombajn. Ale powiem wam, że jak złoto. Naprawdę. Jestem tak zadowolony z niego. No, mam nadzieję, że go nie przechwalę, no ale to już końcówka pola, więc raczej się nic nie powinno wydarzyć nieprzewidzianego. I uwaga, widzowie, zaraz kończymy żniwka. I koniec żniwek. No bo dobra, wiecie co, to się tak na przyczepę nie zmieści, więc ja już nie będę tego czasu tracił. Więc po prostu pojedziemy kombajnem na gospodarstwo. Tylko muszę ogólnie chyba tyłem wjechać. Oj, ślepy zaułek, no nie. Oj, trochę po buraczkach komuś pojechałem. Misklik. O, jedziemy sobie tędy. Tam musimy zjechać na dół i tu pod górkę. Ogólnie wózka nie wziąłem. Na gospodarstwie został. Ale niestety, tak bywa nieraz. Nie brałem, bo tu aż tak daleko nie ma to. Jak widzicie, kukurydzka, no trochę taka licha, ale to na kiszonkę. Też pewnie za niedługo kiszoneczka będzie się na kosy jeszcze też będą. Trochę jeszcze jest tej roboty. Też obornika rozrzucania na pewno jak sobie go kupię, bo teraz tam za dużo nie mamy. Ja powiem, że górki fa-, fajne nawet taki teren. Górzysto, jak widzicie, tu też już pokoszone. Tutaj mamy koło domu, tam jest jedno z słomą. Pole. Poczekajcie, nie w tą stronę.
Tam pojedziemy sobie i się przejedziemy po, przez pole. Nie będę tam, bo tam droga jest daleko. Se przejadę przez pole i tyle. Tam jest skoszone też, takie malutkie. Będzie ogólnie łączone raczej z tym tutaj. Ale to się jeszcze okaże, bo to jest trochę duża górka. Poczekajcie, ja to przejadę. Aha, może być ciężko. O nie, przejadę, ja nie mogę. O, albo tutaj przejadę, tędy. Tędy dam radę. Prawie do rowu w ogóle wpadłem. A my czemu mnie tak przestawiło? Co tu jest nie tak? O, teraz. Krawężnik musiałem się zahaczyć. Patrzcie, elegancko. Poszło. Zostawię sobie go tutaj z tyłu. Choć w sumie nie, bo to będziemy sobie raczej prasować teraz, więc... To, to, tutaj nie ten, nie było odcinka, także sobie tutaj poprasujemy. No to wtedy jak niestety musieliśmy drugi raz nagrać Kryspina, bo no farming nie pozwalał. Dobra, bierzemy, wsiadamy sobie do Ursuska i pędzimy. Teraz już wiemy. O Jezu! Mnie zarzuciło. Powiem, że ten Ursusik ma moc. Ciągnie konkretnie. Tylko kable mam odczepione, zauważyłem. Uda mi się podpiąć. Ło! Się rozpędziłem. Ale powiem wam, że no naprawdę w szoku jestem, że on tak pod tą górkę. sześć tona. Idzie elegancko. O Boże! Ale żem się wpakował. Wypadek. Ale widzowie, nie, tu się nic nie stało. Czekajcie, muszę kable podpiąć, bo tu się... O. Turem zaczepiło. A, żem się widzowie wpakował. Ale dobrze, że oponą to tam się nic nie stało. Ale przekrzewi-, przestawiło cały ciągnik. Poczekajcie, bo ja nie... Dobra, nie będę sypał, tylko odczepię po prostu. O Jezu. Prawie szybę wybiłem. Ja widzę, to się jeszcze dzisiaj coś stanie. Powiem, że trochę się ciężko skręca.
Albo dobra, wiecie co, ja się tu nie będę cackał. Zostawimy tu na razie. Ja se potem wysypię. To wiecie, trochę to zanim to żmijka, ja był jeszcze do tych, zanim wycofię, to trochę czasu minie. O! Tak ogólnie zauważyłem, że tu trochę miejsca mało, ale ten silos też był stawiony niedawno, więc tutaj... Czekajcie. O! Poszło. Zobaczymy, jak się będzie praską prasować. Mam nadzieję, że dobrze. A czekaj, nic się nie w tą stronę. Się jakiś dzisiaj zagubiony, powiem widzowie, zagubiony jakiś. Się odnaleźć jakoś nie mogę. Dobra, jedziemy. Czekajcie, ja sobie muszę tu włączyć, o, żebym widział. Powiem, że pokosy trochę grube jak na tą praskę, ale jakoś tam zbiera. Ledwo, bo ledwo, ale zbiera, ale widzę, że będzie trochę zostawić. A to niedobrze. No ale dobra, co ja poradzę. Dobra, hamuj, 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 hamuj. Tu będę musiał trochę ze widłami. Czekajcie, jeszcze kawałek. Bo tutaj jak ja zaraz się wpakuję, to już nie wyjadę. Nie, no widzowie, trochę praska. To będzie miała problemy z tym prasowankiem. Ale tutaj jakoś już dobrze prasuje. Czemu tam jakoś tak... Czekajcie. O, sąsiad jedzie. Nie wiem który, ale któryś jedzie. A to chyba Kryspinn był. Bo Kryspinn ma taką sześćdziesiąteczkę. To się otworzy? Hallo? O, teraz. Wcześniej zadziałało. No co ona? Tak długo? Tyle siatki? Dobra, zrobimy sobie tutaj jeszcze oczywiście miniatureczkę, bo nie mam zrobionej akurat. Więc trzeba sobie zrobić, pyknąć. Nie, widzowie, jadę pomału, bo wiecie, bo to jest na multiplayerze jest takie trochę opóźnienie.
E, sąsiedzie! Psz, stój!
Co? Dobry!
Mogę tam się rozstawić? Ro- Dobry, dobry. Złodzieju, mogę tam się na, na twoim polu rozstawić?
No dobra. No co tam? Pewnie, jak, jak skoszone, to możesz się rozstawić.
Ua, co to za prasa? Co to za prasa? Kurwa.
Taka elegancka, tylko trochę pokosy za duże. Tak średnio łapie.
O, jakieś nowe spodnie pan sobie kupił, co? Ale co takie dziurawie?
No, z bazarku?
Pa jakie, pa jakie, pa jakie dziurawe ma.
Na promocji?
<laughs> No zobacz.
A tam gadasz. Musiałem się zahaczyć gdzieś.
No pan.
Pod pachami dziurawe są.
E, tam. Gadacie.
Ojeju. Jak tam czwórka się spisuje?
A wy panowie co robicie?
No żniwa rzepaku zaczynamy już.
Ta, bo ja, ja już po żniwach mam.
Już wszystko skosiłeś?
Ta, bo ja szybko robię, kosiłem. Z czasem.
Mi ostatnie dwa pola zostały właśnie.
No mi ja już dzisiaj to tobie jedno skosi-, skończyłem.
Paki szukajcie mnie, kurwa.
Ej, co ty zrobiłeś?
<laughs> Ej, dzwon po straż.
Wciągnęło go praca. Prasa go wciągnęła.
Ej. Ej, co ty na to na jakieś orka razem? Bo ja też mam czwórkę.
No, no oczywiście, że zrobimy. Tylko najpierw trzeba obornik kupić.
Pierdal się.
Ja już sobie ogólnie załatwiłem za słomę. Więc za niedługo ten raczej powinien przyjechać.
O.
Myślę, zobaczymy.
Ej, wypuść mnie.
A ja, ja jak ja mam otworzyć?
<laughs> Weź otwórz. <laughs>
Jak nie ma pełnej. To mi się cała słoma wysypie.
Kurde. Ej, czemu ty miałeś kable rozłączone?
Miałem podpięte, tylko pewnie ty nie widzisz. No tak nie jest, no nie jestem w multiplayerze.
A. Nie, bo tamten odłącza.
Wyszedł. Ech.
<laughs>
Ty mi tu nie odłączaj, bo tu wiesz, nie ma, nie ma żartów.
Ej, sąsiada, masz jakiś samochód pożyczyć? Bo my będziemy jechać na remizę potem.
No ja nie mam niestety, jeszcze.
Kurde, musimy kupić sobie, bo to masakra.
No miałem malucha, ale sprzedałem kiedyś. Teraz nie, na razie nie mam jeszcze.
Weź mu spuść. Spuść mu powietrze z koła.
Co, co wy tu robicie?
Nic no! <laughs>
Cyguny. Co wy tu robicie? To mi zaraz opona jak pękła, zobaczycie.
Co to?
Co to było?
Sąsiad.
Bo to nie ja, jak coś.
Co? <laughs>
Nie no, pan, panowie, bo inaczej sobie pogadamy.
Dobra. A będziesz na dożynkach?
Będę.
O, dobra, ja lecę kosić, bo kurde...
Dobra, dawaj
Właśnie, panowie,
Ma, pa...
do roboty.
zagadujecie mnie tutaj, a cała robota się sama nie zrobi.
Ma padać w nocy i lecę kosić. Na razie, trzymaj się jak coś.
No ja właśnie, ja tu pracuję, żeby ten, no na razie.
Na razie, na razie.
Także jak co widzicie, widzicie. Panowie sobie tutaj. O, włączono mam, poczekajcie. No. Co za mi tu odłączył? Oj, poczekajcie. Nie to. O, dobra. Jedziemy sobie. Widzicie, sąsiedzi nie mają co robić. I tutaj aż coś huknęło, nie wiem co oni zrobili. Kamieniem chyba rzucił. Nie wiem co on zrobił, ale taki huk, że ja nie wiedziałem co się stało. Nie no, ja jeżdżę, powiem wam widzę, że ja jeżdżę taki, taki trochę nawalony, ale musicie mi to wybaczyć. Tylko że to jest tak, powiem wam, że ciężko się strasznie jeździ na multiplayerze. Jeszcze tym bardziej, że tam już to takie przyspieszenie ma. Nie no, ale widzowie, to prasa tak długo będzie mi tu wyładowywać.
Dobra, poczekajcie, na dwa razy sobie wezmę. Nie no, powiem wam, że serio muszę albo jakoś przegrabić to, albo nie wiem, bo te pokosy to nawet nie, że za wysokie, tylko za grube po prostu, za szerokie. Ja sądziłem, że ten kombajn tutaj tak będzie robił, ale teraz widzę, że jak już są w tych, to jest git. Podłużnych. Znaczy nie podłużnych, tylko pionowych. Nie poziomych, tylko pionowych. To sobie jeszcze objedziemy w kółko i raz już będziemy kończyć. Czy żeby za długo nie było z wejściem, ja tak wydaje mi się, że będzie idealnie. Ale widzę, że tu trochę balotu będzie, może jeszcze uda mi się stąd jeszcze na ten obornik odsprzedać. Gdzie sąsiedzi jeszcze nie pokoszone nie mają, w ogóle mi się nie śpieszy. Jeszcze dwa pola, a ja już dzisiaj wszystko ogarnięte na tip top. No znowu mijaczek. Nie wiem, trzeba tutaj chyba prasę trzeba będzie zmienić. Jak to tak ma wyglądać. Ale nie no, poczekajcie, to tyle słomy jak tu leży, to to aż za dużo. To koń- nie wycofię chyba dzisiaj. Nie wiem, to jest procent osiemdziesiąt osiem, to jeszcze mało, dobra. Wiem, że tam jeszcze ogólnie jest dodane, ale już mi się nie chce cofać. Więc to jeszcze na końcu popoprawiam. Tu wiecie, każda słoma się liczy. Każda jest tutaj bardzo ważna. Ale ja powiem wam, że nie rozumiem. Tam jakoś nie zbiera, a tu normalnie zbiera całe, a jest jeszcze szerszy ten pokos. Prasa trochę dziwna. No ale co, kupiłem to kupiłem, tak? Teraz trzeba to nią robić. Teraz to patrzcie, tu zakręt już znowu zostawiłem.
A ty!
Dobry. Dobry.
Hajs oddawaj mojemu bratu.
Jaki hajs? Ej, co wy robicie? Czemu mi belki kradniecie?
Panie, nie słyszę pana. Co pan?
Słucham!
A czas? Nasze pieniądze?
Jakie pieniądze?
Nie słyszę go. Ja go nie słyszę.
Kogo?
Jak?
No tego.
Jakie pieniądze?
Jak mnie kurwa nie słyszysz?
Halo, co wy? Uszu nie umyli? Umyli.
Ej, bo brat ma problemy ze słuchem.
O, dobra, jestem. Kurde. E, nie wiem.
Jakie pieniądze, panowie?
No, pieniądze.
Jakie pieniądze?
A kto to spirytus kupował na mojego brata? No, to.
Ja nic nie wiem.
Jak nie wiesz? Nie przecież prasę. Kurwa.
Ale co ty robisz? Już sądzisz, że chłopczyku krzywdy nie zrobił. E, stój! Hamuj!
Bracie, dawaj!
Co wy robicie? Yeah! Co wy mi robicie?
Ła. Ła.
Co tu się wydarzyło, panowie? Co wy robicie? E, ja tak nie zostawię sprawy. Tablicę spisuję.
Pieniądze. A to nie nasze.
Tablicę spisuję. I proszę balota odstawić.
<laughs> To nie nasze, to ojca.
Balota proszę odstawić.
Panowie, spierdalamy.
Nie, panowie, tak nie będziemy robić.
Uciekamy, dawaj.
Dobra, tablicę spisuję.
Seba. Seba!
Nie, no widzowie. Całego Ursusa. Ja już się nic nie stało.
O kur...
Gdzie oni uciekli?
Policja!
Nie.
Co oni tam robią? Co to za jakieś...
Mamo, mnie pobił.
Ja nie mogę, widzowie, ja nie wiem, co oni tu... Nie no, widzowie...
Nie radzę, pomóż.
Czekajcie, ja muszę tu tą belkę przepchnąć. Dobra, nie, ja idę zobaczyć, co oni tu robią. Zostaw... Nie. Zostawić tą belkę! Ja. Co oni tu robią?
Ja nie wiem.
Co wy robicie?
Uciekaj, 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 uciekaj.
Nie, no panowie, ja tego tak nie zostawię.
Ej.
Tablice już są spisane.
Dobrze, tylko jednego.
Nie, no, widzowie, tragedia.
Bracie, chodź tu na bramę otwartą. Podpij, podepnij mi tą przyczepę.
Nie no, dobra, widzowie. Co oni robią?
Stój! Nie ma!
Kurwa, nie
Wyjazd! Wyjazd!
Nie mogę.
Wyjazd!
Siadaj. Do widzenia.
Leć, leć, leć.
Dziecioki, nie dam wam tego. Na policję sprawa i pójdzie.
No ja.
Nie no, widzowie, tragedia, dobra. Dojedziemy z ten pasek. Pokracznie, ale pokracznie, ale jakoś dojadę. Będziemy se kończyć. Nie no, widzowie, tragedia. Muszę tablicę sobie spisać tego jednego, co tam leży i tyle. Tak się nie będziemy bawić, ale dobra. Czekajcie, sobie tu wyłączę praskę. Kaszę, żeby to zaraz jeszcze nie, jeden nie przyszedł i nie, nie zabrał. Co, także co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Poczekajcie, że tutaj zrobimy screenshotcika, bo bardzo ładny kadr. Także co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też bić do, możecie bić też do chłopaków, linki macie w opisie. I co, na razie, trzymajcie się, cześć.